Najlepiej poznajemy nasze wybory po owocach. Oczywiście powstaje pytanie, no dobrze, ale jeżeli po owocach, no to ja to poznam dopiero po moim wyborze, a nie przed tym wyborem. Więc w związku z tym ja bym chciał wiedzieć, co robić przed wyborem, żebym dobrze wybrał. Oczywiście to jest prawda, tylko tutaj jest takie pytanie, a co ja dotychczas robiłem? Jeżeli coś wybierałem, a za każdym razem coś wybieram, tych wyborów w naszym życiu jest miliony. Czy ja byłem przytomny temu, co wybieram i jakie są tego skutki? Jeżeli byłem nieprzytomny, to oczywiście każdy wybór to jest loteria. Wybieram to czy tamto i dopiero zobaczę, czy to będzie dobre, czy złe. Natomiast jeżeli wybieram w sposób przytomny, to w krótkim czasie zorientuję się, co prowadzi do rozwoju życia, a co do upadku. I stopniowo rozwija się w nas wyczucie i nawet taka intuicja. Tak naprawdę sytuacji całkowicie nowych, nie mających analogii z poprzednimi, jest w naszym życiu bardzo niewiele. Bardzo niewiele. I nawet wobec tych sytuacji, jeżeli przytomnie żyjemy, widzimy, jakie są owoce naszych wyborów, to stopniowo wyrabia się ta intuicja, która mi wskazuje i daje wyczucie. Z tego będzie coś dobrego, z tego będzie coś złego. Także nie jesteśmy tutaj w tym momencie bez rady. Przypominam, że Pan Jezus powiedział, jeżeli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Dziecko nie ma obowiązku być doskonałym mistrzem. Dziecko ma jeden obowiązek: być dobrym uczniem. I rzeczywiście patrzeć i wzrastać w mądrości i wiedzy. I to jest nasze zadanie. Jeszcze jest druga taka fundamentalna zasada, wydaje mi się, rozpoznawania dobra od zła, jeżeli chodzi o myśli. Mianowicie myśli namiętne, czyli te, które prowadzą nas do czegoś złego albo wyrastające z lęku, są bardzo głośne i narzucające się. One nie liczą się z naszą wolnością, z naszymi głębokimi pragnieniami. One nam nakazują, są rygorystyczne, narzucające się i głośne. Natomiast myśli, które są dobre, te, które pochodzą z sumienia, są najczęściej ciche, łagodne, ale jednocześnie zdecydowane w tym wszystkim. I z kolei znowu to możemy poznać po naszym doświadczeniu, jakie są owoce. Jeżeli idziemy za tą myślą namiętną, albo także wyrastającą z lęku, to się potem po naszym czynie okazuje, że czujemy się nieswojo. Jakbyśmy właśnie byli przymuszeni, jakbyśmy zrobili coś, czego nie chcieliśmy tak naprawdę i mamy bardzo złe poczucie jakichś jakiś zgrzyt wewnętrzny. Natomiast jeżeli ze sumieniem nawet dyskutujemy, kłócimy się z tym sumieniem i nie chcemy czegoś zrobić, ale je w końcu robimy, czujemy, że zrobiliśmy to, co trzeba było zrobić i uzyskujemy pokój, taką harmonię wewnętrzną. To można to potem poznać. Więc głos namiętności i lęku jest zawsze głośny, narzucający, nie liczący się z wolnością. Głos sumienia zaprasza, ale do niczego nie zmusza. To jest bardzo ważne wskazanie. Innym kryterium jest także, oczywiście pomocniczym, jest to, że myśli namiętne czy lękowe działają gwałtownie i domagają się od razu reakcji. To jest trochę tak jak z reklamą, która nam mówi, że tylko dzisiaj jest taka okazja, tylko dzisiaj możesz to i tamto uzyskać, inaczej to już po prostu jutro już nie będziesz mógł. W Apokalipsie pisze, że diabeł ma mało czasu. Ta krótkość czasu jest tutaj charakterystyczna przy tych myślach namiętnych. Natomiast jeżeli chodzi o te myśli głębokie, prawdziwe, pochodzące od Ducha Świętego, one zawsze są spokojne i nie obiecują łatwego, szybkiego sukcesu, natomiast dają pokój wewnętrzny, jakieś zrównoważenie. Często pojawia się w nich lęk, obawa przed tym, że to jest za trudne, że się tego nie da. To tak jak jest przy powołaniach na przykład w Biblii opisane. Mojżesz tłumaczy się, bo przecież nie umiem mówić, jąkam się. I Pan Bóg musi tłumaczyć, że ma brata Aarona i tak dalej, że to jednak się da wszystko zrobić. I tak zwykle jest przy wezwaniu ze strony Boga. Boimy się. Natomiast kiedy człowiek to zrobi, okazuje się, że się da i to niesie ze sobą pokój.